Hejka wszystkim! Tutaj! Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, będzie specjalny. Udało Wam się wbić 100 tysięcy subów na tym kanale, więc powstaje specjalny odcinek z tej właśnie okazji, w którym chciałabym trochę opowiedzieć Wam o mnie samej. Będę Wam rysowała całe swoje życie, pokażę Wam, jak się wszystko zaczęło i jak to wygląda na chwilę obecną, więc oglądajcie odcinek do końca, żeby zobaczyć najlepsze. Wszystko zaczęło się 12 lipca 1993 roku, kiedy to postanowiłam zrobić moim rodzicom troszeczkę niespodziankę. Postanowiłam, że urodzę się troszeczkę za szybko. Moi rodzice wtedy byli u babci w Białogardzie, a moja mama, wiedząc, że mała Klaudusia nadchodzi, postanowiła, że jednak chciałaby urodzić w Koszalinie. Wtedy były jednak trochę inne czasy, nie było aż tak samochodów, nie każdy miał swój własny, więc moja mama była zmuszona o godzinie 4 w nocy wracać do Koszalina. I tak wzięła z tatą pociąg, wsiadła z nim i ja już stukająca w brzuszek, chcąca wyjść, musiałam czekać, aż moja mama przyjedzie do Koszalina. Niestety w 1995 roku mój tata dostał pracę w Gubinie i no niestety, ale musieliśmy się przeprowadzić. Było mi strasznie wtedy smutno, ale na szczęście dosyć szybko poznałam kolegów i koleżanki i ten czas w Gubinie dosyć szybko mijał. Zaczęłam tam też swoją pierwszą szkołę, którą raczej wspominam dosyć dobrze, więc czas naprawdę fajnie mi mijał na zabawie, no nauce niestety też, ale na początku nie było aż tak ciężko. No ale cały czas tęskniłam za Koszaliną, zwłaszcza za babcią, która no w Koszalinie została. Na szczęście po 6 latach, czyli w 2001 wróciliśmy do Koszalina. Byłam przeszczęśliwa. Byłam tak zadowolona, że w końcu mogę tutaj mieszkać i bardzo często spotykać się z moją babcią. Jedyne, co mi psuło trochę humor, to była pierwsza szkoła, do której się tu przeprowadziliśmy, bo po prostu jakoś tak, no nie wiem, była dla mnie jakaś taka dziwna. Ale na szczęście moi rodzice dosyć szybko się przeprowadzili, na szczęście dalej w Koszalinie i mogłam zmienić szkołę na taką, którą naprawdę uwielbiałam. No i wszystkie lata aż do liceum kojarzą mi się z zabawą na podwórku i ciągłymi odwiedzinami u babci, u której spotykałam się właśnie z Werką, Aferką i kuzynem. No i ciągle, ale to ciągle szaleliśmy. Czasami bawiliśmy się aż tak mocno, że jak skończyliśmy i siadaliśmy na kanapę, to aż nam pot ciekł z twarzy, tak szaleliśmy. Ja naprawdę do dziś współczuję sąsiadom mojej babci. <laughs> Musieliśmy nieźle dawać im w kość.
Niestety, ale później przyszedł czas liceum, czyli było naprawdę bardzo dużo nauki, przygotowywania się do matury. Wkraczały też już nowe obowiązki, które musiałam wykonywać. No i nie było już tyle czasu, żeby odwiedzać babcię, co za tym idzie też spotykać się i szaleć z Weroniką i kuzynem. I tak, to jest książka, to co narysowałam. To przynajmniej miało wyglądać jak książka, okej. <laughs> No na szczęście liceum dosyć szybko zleciało, to jednak były tylko 3 lata. I na całe szczęście, bo akurat chyba za liceum to najmniej przepadałam w całym swoim życiu, ze wszystkich szkół, do jakich chodziłam. No ale po skończeniu liceum, po zdaniu matury, no przyszedł czas na ponoć najważniejszy wybór w swoim życiu, czyli wybór studiów. Początkowo chciałam pójść na wzornictwo, bo ja od zawsze, od zawsze, od zawsze uwielbiałam rysować i wiem, że po tym odcinku raczej tego <laughs> nie widać, ale naprawdę umiem ładnie rysować. Zawsze to bardzo lubiłam i tak myślałam, że wzornictwo byłoby czymś, co byłoby dla mnie odpowiednie, no bo jednak wiecie, jeżeli lubicie bardzo rysować i moglibyście zarabiać na tym na życie, no to jest coś super fajnego. No aczkolwiek próbowałam dostać się na wzornictwo, no niestety nie wyszło to, później jeszcze chciałam na architekturę, ale też mi nie wyszło. I powiem szczerze, że byłam początkowo załamana. No bo wiecie, marzyłam o tym, żeby no, rysować, żeby się tego uczyć, żeby tym zarabiać na życie, a no niestety nie dostałam się na studia, które tak bardzo chciałam się dostać. Wtedy było mi strasznie przykro z tego powodu, ale teraz z perspektywy czasu myślę, że wyszło najlepiej jak mogło wyjść. No z racji tego, że nie dostałam się na te wymarzone wzornictwo, zdecydowałam się pójść na inne studia i wybrałam informatykę. Dlaczego wybrałam informatykę? Bo był kierunek grafiki komputerowej i uznałam, że dalej to jest związane z rysowaniem, fajnie, będę grafikiem komputerowym. No i tak właśnie poszłam na tą moją informatykę, ale najważniejsze, co się tam wydarzyło, to otóż tam poznałam Pawła. Na początku tylko się kolegowaliśmy. Paweł też po pierwszym półroczu zrezygnował z nauki, akurat na informatyce przeniósł się na inny kierunek. Ja na tym kierunku zostałam. Jednak ja po pierwszym roku też zrezygnowałam, bo dowiedziałam się, że nie będzie otwarta właśnie ta grafika komputerowa, a żadne inne specjalizacje na tym kierunku mnie nie interesowały i postanowiłam, że przejdę na pedagogikę. I takim oto sposobem docieramy aż do 2013 roku, gdzie właśnie zaczęłam studia na kierunku pedagogicznym. No i też miałam coraz więcej kontaktu z Pawłem. Aż do 29 października właśnie 2013 roku, gdzie ten kontakt <laughs> dosyć mocno przyspieszył, bo postanowiliśmy zostać parą. Bardzo szybko wszystko u nas postępowało do przodu i już po pół roku zamieszkaliśmy razem. No niestety na początku było trochę ciężko, no bo wiecie, i ja, i Paweł jeszcze Jednak ja na pedagogice, Paweł na filologii angielskiej. No i było trochę ciężko początkowo z pieniędzmi, ale no zawsze się wspieraliśmy, zawsze się kochaliśmy i daliśmy sobie jakoś z tym radę. I tak leciał nam czas aż do skończenia studiów. No i po skończonych studiach przychodzi ten moment, kiedy trzeba iść do pracy. Ale z racji tego, że my z Pawłem byliśmy tak bardzo w sobie zakochani, postanowiliśmy, że będziemy pracować wspólnie. Paweł nie pójdzie do osobnej pracy, ja nie pójdę do osobnej pracy, tylko sobie znajdziemy taką, w której będziemy mogli pracować razem. No i tak też się nam udało. Po 2 latach wspólnej pracy zdecydowaliśmy, że to no nie jest jednak do końca to, co chcielibyśmy robić do końca naszego życia. I postanowiliśmy, że otworzymy coś swojego. Tak, i nasz interes był związany z czymś, co, tak jak Wam już wspomniałam, uwielbiałam, czyli rysowaniem. A mianowicie mieliśmy studio tatuażu. Bardzo dobrze się czułam w tej pracy, bardzo lubiłam tatuować, no bo wiecie, jednak no spełniałam swoje marzenie o rysowaniu, no bo takie tatuaże, no to trochę jakby rysowanie, tylko że po prostu na czyimś ciele. No i takie uśmiechnięte i szczęśliwe życie prowadziliśmy sobie. Wszystko nam się układało, byliśmy naprawdę zadowoleni z tego, jak wygląda nasze życie na chwilę obecną, ale nie wiedzieliśmy, że może być jeszcze lepiej, jeszcze fajniej, jeszcze więcej zabawy. Nasza nowa droga zaczęła się dokładnie 30 lipca 2021 roku, kiedy to pojawiłam się na odcinku specjalnym u Werki Aferki, która akurat właśnie nagrywała odcinek na swoje pierwsze 100 tysięcy subów. I PS, tak, Paweł też się tam pojawił na tym odcinku, więc jeżeli nie pamiętacie, to obejrzyjcie ponownie. <laughs> No i od pojawienia się mojego na filmiku u Werki Aferki w sumie wszystko się zaczęło, bo powstał mój kanał, Milusia Klaudusia. Zaczęłam nagrywać tam dla Was filmy. Początkowo naprawdę bardzo się stresowałam przed każdym nagrywaniem filmu, ale z czasem zaczęło się to robić coraz bardziej naturalne dla mnie. No i czego ja w ogóle nie nagrywałam? Było chyba już wszystko. I od strasznego Poppy Playtime horroru, naprawdę przerażającego momentami, aż po skrajność, czyli robloxowe jakieś śmieszne, dziwne mapy. W niektórych nawet Wera czytała skład różnych przedmiotów, które miała właśnie na biurku. To dopiero było śmieszne. <laughs> No w międzyczasie zrezygnowałam też z robienia tatuaży, no bo chciałam mieć jak najwięcej czasu dla Was, dla moich widzów, żeby nagrywać jak najfajniejsze filmy, żeby nie było to, wiecie, no zrobione po pracy, jak jestem zmęczona, po łebkach, żeby tylko coś nagrać, tylko żebyście dostawali jak najfajniejsze materiały, żebym mogła jak najbardziej zaangażować się właśnie w tworzenie tych filmów dla Was. No i cóż, no i minęły prawie 2 lata już. Matko, ja nie wiem, jak to zleciało.
No ale 2 lata od czasu, kiedy założyłam kanał, a wy w tym czasie wbiliście już 100 tysięcy subów na tym kanale. To jest coś niesamowitego. To wy jesteście niesamowici. I powiem szczerze, uwielbiam was, moi widzowie. To, jak zawsze cieszycie się na nowe filmy. Jak mnie pocieszacie, gdy czasami coś mi nie wyjdzie i po prostu za to, że jesteście. Chcę wam bardzo podziękować za aż tak duże wsparcie z waszej strony. No i jak jesteśmy przy podziękowaniach, no to oczywiście też dziękuję Pawełkowi, który zawsze, ale to zawsze mnie wspierał, zawsze popychał mnie, żebym robiła to, co czuję, to, co naprawdę kocham, żebym nie ograniczała się, mogła jak najwięcej serca włożyć w to, co aktualnie robię. Dziękuję też Werce Aferce, od której wszystko się zaczęło, od której dostałam też ogrom wsparcia. Bardzo dużo mi podpowiadała, bardzo dużo mi pomagała. Bardzo często jak coś mi nie szło, to po prostu mówiła mi, jak mam to zrobić, krok po kroku. Wszystko mi tłumaczyła. No naprawdę, Weronika, wielki szacunek dla Ciebie za to, co dla mnie zrobiłaś i jak wspaniałym człowiekiem jesteś. Dziękuję też oczywiście całej mojej rodzinie, która też zawsze mnie wspierała i zawsze mówili też, żebym robiła to, co kocham. No i dziękuję też moim znajomym, którzy zawsze starali mi się jakoś doradzić, może wyszukać jakichś ciekawych gier, które mogłabym nagrać, no i pomóc, kiedy czasami naprawdę miałam bardzo dużo roboty i było mi ciężko się ze wszystkim ogarnąć samym. No i oczywiście widzowie, jeszcze raz dziękuję Wam, bo bez Was nigdy nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem teraz. Nigdy nie mogłabym się tak spełniać, bo filmy naprawdę tworzę dla Was z pasji, nie z obowiązku. Uwielbiam nagrywać dla Was filmy. Uwielbiam grać w te horrory, chociaż później mam koszmary w nocy. Uwielbiam to, że nawet jak na przykład się rozchoruję i daję post, że jestem chora, nie nagram filmu, to wszyscy życzycie mi tak dużo zdrówka. Mi się zawsze robi tak cieplutko wtedy na serduszku. I dziękuję też, że tak bardzo polubiliście te filmy, które dla Was tworzę, że aż wbiliście 100 tysięcy subów. Mam nadzieję, że na tym nie przestaniemy, że za jakiś czas będzie 200 tysięcy subów, 300, 400, aż dojdziemy do miliona. I mam nadzieję, że nieważne ile subów nie będzie na tym kanale, to Wy tak samo będziecie lubić mnie oglądać, tak samo będą Wam się podobały te materiały, które tworzę dla Was. Jeszcze raz dziękuję Wam, widzowie, i dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali i mi pomagali. Bez Was wszystkich na pewno nie spełniłabym aż tak wielu marzeń, jakie spełniłam do tej pory. Dziękuję.